Siemaneczko, ja jestem Agentix. Dzisiaj będę grać na trójeczkach w super składzie, bo jest tutaj Elvisoo i Macioch, Eluwa.
Eluwa, siemano.
Eee. I dzisiaj będziemy rozwalali grę.
Ej.
Co, co o tym sądzicie?
Ja będę rozwalał
No jak zawsze.
Rozwalamy grę.
graczy.
Tak.
Okej, dobra, dobra. A ja zbuduję most. O. Ej, nie mogę skrzynki otworzyć.
Dobrze.
Wytyfy.
B W, ja zabuduję most pierwszy.
Łe, gościu, dobra, Macioch leci.
Będzie najlepszy most na świecie.
Okej.
Macioch tutaj leci, ja lecę za nim. Wow, dobra.
Ale Macioch jest szybki, Macioch, ty wariacie! Jak pędzisz!
Ej, Elvis, wewe, patrzcie na gościa.
B W.
<laughs> Haha, Elvis spadł,
No
Ej,
elo.
widzicie, słuchajcie, trzeba powolutku się skupić, bo szybkie budowanie jest spoko, ale
co?
No i spadniesz jak ma Elvis, właśnie, Elvis
nie zrobi z ciebie pro, pro playera. Elo. Właśnie.
Elvis nigdy nie spada, lol.
spada. Elvis zawsze spada.
Oczywiście, że nie.
I ja to potwierdzę.
<laughs> Zawsze.
Chyba ty.
Trzeba zmienić...
Elvis zawsze spada.
Słuchajcie, trzeba zmienić powiedzenie z Elvis nigdy nie spada na Elvis zawsze spada.
No, Elvis zawsze spada, tak. Od dzisiaj tak będzie.
Tak. <laughs> Lol.
Więc, no, spoczko.
Dobra.
<laughs> Aha, to spoko.
Łe, jeszcze obraził.
Mm, jest mi przykro.
No.
<laughs> No dobra, gościu, taki żarcik, we.
Dobra.
To.
E, ja lecę w ogóle teraz na zielonych, ja chcę ich zniszczyć. Chcę zniszczyć zielonych, bo ja zawsze na pierwszy team idę na zielonych w zasadzie.
Dobrze.
Zależy na jakim modzie.
Czemu tak?
Nie wiem, jakoś... Nie, nie wiem, mnie denerwuje kolor zielony, bo go nie lubię zbyt.
To jakieś uprzedzenie do kolorów i dlatego będziesz niszczył graczy, tylko dlatego, bo ich losowo dodało do tego teamu. Super. Super sprawa.
Mhm.
Bezczelność.
Nie, fantastycznie, naprawdę.
Ej, ale wiecie, ja teraz sobie tak pomyślałem, ale co jak ja jestem w teamie zielonym?
<laughs>
Hmm.
No to wtedy wychodzisz z gry.
Ej, ej, bez kitu.
Elo.
Dobra, poczekaj, ty... Ej, oni mnie zniszczyli. Już ich nie lubię, już ich nie lubię.
Okej, czyli teraz już masz poważny powód, żeby ich rozwalić.
<laughs> No właśnie, ale wy w tym momencie możecie zostawić czerwony przycisk subskrybuj, jeżeli jeszcze tego tutaj nie robicie.
Oraz dzwoneczek.
Ta, dzwonek. Bo dzwonek daje powiadomionka, serio.
Musi być dzwoneczek, wiadomo.
Spoczko są.
Bez dzwonka się nie liczy.
Pyk, pyk, dobra.
<laughs> Dobra, gościu.
Czy ci zieloni są, jakby trzeba ich...
Mm.
Okej, słuchajcie, ja wbiję się do żółtych, wiecie?
Okej, to wbijaj się do żółtych, ja polecę z tobą, bo ja mam tylko jednego killa na tej mapie, <laughs> rozumiesz?
Hmm.
Jednego. Lol.
Wcale, wcale nie mam tak samo.
A, a, łe, łe, Elvis.
Yy, ja, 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 to ja mam, ja mam mniej.
Ale Elvis ma cheaty, więc wiecie, to co innego jest.
No.
Elvis ma cheaty i dlatego ma tylko jednego killa, bo mu się zbagowali.
Elo, żółci nie mają łóżeczka, dzień dobry, pozdrawiam.
Wow, Macioch zniszczył łóżeczko, najsik.
Pyk, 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 łatwo było, elo.
Ach, ten Macioch.
No widzicie, no.
Ach, te maciochy. Tak szybko niszczą łóżka.
Dobra, jeden ziomek jest na diaksach u nas, słuchajcie, ja bym chciał go rozwalić, spróbować przynajmniej.
Ej, co? Zostawiłem kolesiowi jeden H P, rozumiecie? jeden H P. Co? Nie gadaj.
Ej, co robi ten żółty?
Tak.
Jak on dziwnie ucieka.
Co robi Elvis?
Okej. Co Elvis robisz?
A, a gdzie jest Elvis?
Ej, Elvis, co ty Elvis robisz? Tak serio.
Bawi się w budowniczego.
Aha, ej, Macioch, zobacz co on zrobił.
Ej, jeden żółty do nas leci, żółty do nas leci. On jest, on jest blisko, ale musicie...
A to wiesz, tam niech se leci.
Słuchajcie, całą mapę go ścigam, daj mi go, zostaw mi go. Pyk,
Nie! Ej, co? Ja mam przecież tylko...
Ja mam tylko jednego killa.
Lol, ej, ale go zabrałem.
Gościu.
Najgorzej, stary.
Co? E, łe, łe.
Ej, pięknie. Dwa H P mu zostały, Macioch się wbił na start.
Z- Zostawcie Elvisowi i suba, ale Maciochowi już nie. Nie, mu nie zostawiajcie.
Maciochowi też zostawcie.
Kanał w karcie.
Nie, nie.
Tak.
<laughs>
<laughs> Nie, mu nie zostawiajcie, zabrał killa.
Pyk. Ej, no. Nie, no dobrze, dobrze, to ja ci teraz...
<laughs> Nie no, oczywiście żartuję, gościu, luzik.
Stary, jak, jest, jak sobie nie poradzisz, to ja, ja ci pomogę zdobyć fraga.
Okej, okej.
Ej, to będzie spoko. Ej, słuchajcie, lol, sześć, sześć diaksów tu, stary, było, także ja kupuję nam ulepszonka jakieś fajne.
A ja teraz mam taki super pomysł, co zrobić, bo
Procik.
Prot i trapik.
mam sporo rzeczy.
Pyk. Ela.
Okej. Dobra, jak mamy prota i trapa, to cool.
Dobra. Stary, ja, y, słuchaj, ja mam T N T. Chcesz T N T?
Czy ja spadłem tak...
No gdzie jesteś, agent? Gdzie on?
Spadłem w dziurkę jeden na jeden.
Oj. O nie, najgorzej.
Lol, zauważyłem, co robią czerwoni. Spójrzcie na to, oni budują jakąś platformę. Ja bym chciał to przejąć.
A ja zauważyłem, co robi
Ej, co oni robią?
Wow.
Elvis.
Ej, serio, oni robią jakąś dużą bazę, taką dziwną.
Ej, ja chcę przejąć tą platformę. To jest platforma bardziej, bym powiedział.
Wow,
A ja ją zniszczę.
Serio.
okej.
<laughs>
Nie niszcz jej, Elvis, błagam cię, gościu.
Dobra, słuchajcie.
Musimy tą...
Zobaczymy, kto będzie pierwszy.
No, Elvis, jak to zniszczysz? Ja się tak na ciebie wkurzył teraz. Ja muszę zniszczyć.
Nie, W W, on jest... LOL, co tu się stało?
Łe.
Elvis nigdy nie spada.
Ale co tam się stało?
Elvis to nigdy nie spala.
To było dziwne.
Łe.
Dobra, ten czerwony patrz, on... Ej, on most nam niszczy, stary, żebyśmy nie psuli im tego czegoś, lol.
Aha.
Ej, dziwne to jest.
Ale ja nie chcę psuć, ja chcę tylko przejąć. Tutaj wybudujemy flagę, żeby było znak, że przejęliśmy im tą bazę.
Flag...
Tak, tak.
Tak. Flaga wolnego koloru niebieskiego.
Aha, no dokładnie. Tylko poczekaj, jak flagę zrobić?
Pyk, dobra, stary rozwalony. Ej, oni mają naprawdę jakiś mega bunkier. Stary, ja się wbijam do nich na górę bazy. I elo, ja tu zostaję, ja tu zostaję.
Okej. Okej, dobra, zostań tam na górze.
Pyk.
A ja się...
Tylko żeby mnie nie widzieli, słuchajcie.
Oh no. Oh no.
Ej, tu jest w ogóle jakaś owca na tej mapie, co to jest? Ej, ja sobie...
Ej, jak to owca?
No jakby na ich bazie.
Aha, lol, takie coś, to jest owca.
Ela, ja sobie, stary, chodź tu sobie postoimy.
<laughs>
Patrz, patrz co robi Elvis, będziemy go spektować.
Ej, ma, mam pomysł, jak oznaczyć to, że przejęliśmy im bazę. Zobacz, to jest flaga czerwona, widzisz?
Dawaj. Tak, tak, musimy to pokryć niebieską wełną.
No właśnie, tak. Ej, Elvis...
Dobra, stary, ty to rób, ale patrz co ten ziomek robi.
Wiesz co, ja tutaj z Elvisem wbiłem na generator, bo chcę więcej wełny mieć.
To jest dziwne.
A cyk, cyk, cyk.
Okej. Czyli wy się tam z nimi bawicie ostro.
Ej. Ej, myszka mi się zacina, <laughs> tak dziwnie.
<laughs> Ej, lol. Ej, Elvis jesteś?
Elvisa chyba nie ma, on się obraził.
Łe, łe. Łe.
Dobra, pana to, pana to.
Ej, słuchaj, klepie mnie, stary, uważaj, uważaj, tu, tutaj są ziomki. Ej, Elvis, serio. On gra, ale się nie odzywa. Patrz, co robi ten koleś. Ej, ja do niego idę, ja do niego idę.
O no.
O.
Ej, coś się z Elvisem chyba stało.
O, dzień dobry, witamy na nowo.
Łe, łe, łe.
Pyk.
Ej, zobaczcie, już przejęliśmy w zasadzie im tą bazę. Tylko problem jeden, co z tym zielonym się dzieje teraz?
O lol.
Ela! <laughs> No nie no, on przeżył.
Ej, co może zielony robi? O, i, i ktoś...
Dobra, słuchajcie, rozwaliłem.
Już nikt nie może powiedzieć, że to jest Wyspa Czerwona. To jest kolonia Wyspy Niebieskiej, naprawdę.
Ej, ja to widzę. Ej, serio, ja jestem akurat na środku i to bardzo fajnie wygląda, ale macie rację, co z zielonym?
Ja go, ja go zaraz zabiję.
A, nie wiem w sumie.
Ej, słuchajcie.
Elvis mówi, że go zabije, to spoko.
Gdzie on jest?
A ja stąd zwiewam.
Eee, nam idzie.
Jak to? Ja jestem na midzie.
Nam idzie.
A co Macioch jest?
O!
Tak.
Siema!
Ej,
<laughs>
Haha.
słuchajcie, ja se wrócę do nas, zobaczę, czy go tutaj nie ma.
Okej, to sobie wracaj, gościu. A ja tutaj tak patrzę, patrzę.
To nie jest do nas, to jest Wyspa Zielonych.
To, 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 ej, to, to, to jest Wyspa Zielonych. Ej, w sumie też może być, nie przeszkadza mi to.
Aha, dobra.
<laughs> Może on tu się, słuchajcie, kitra, ej.
<laughs> Ej, co Elvis zrobiłeś na naszym łóżku?
On tu siedzi. Nic.
<laughs> Ej, lol.
Ej, mówiłem, że on tu jest, mówiłem, że on tu jest.
Ha. Dziękuję bardzo, trzydzieści golda. <laughs>
<laughs> Lol.
Elvis, ja, ja byłem tu pierwszy, ja, ja wiedziałem, że on tu jest.
trzydzieści golda mają.
Łe.
Przepraszam, ale już zdążyłem już kupić T N T i trzy fireballa.
Hmm.
Poko, stary, ja mam sześć emeraldów, elo.
Dobra.
Kupuję sobie zbroj...
Daj jednego, proszę.
Nie, kupuję sobie
Pyk, pyk.
O.
zbrojkę i teraz idę się klepać się z, z tymi czerwonymi i będzie zabawa.
O, nie klep ich. Ja... Tam mamy kolonię naszą, wiesz.
Tak, ale w sensie bez rozwalania łóżka.
Gościu.
To są partyzanci.
Okej, okej.
Stary, ja łapką będę ich klepał, oni ni-, nic mi nie zrobią.
Nie, to jest... Okej, okej. Bo zobacz, tam flaga to oznacza, że jest kolonią po prostu wyspy. Jak kiedyś tak jakieś państwa miały, to my teraz taką swoją mamy.
Ej. Ta, tak, stary, wiesz co, ja mam pomysł, zróbmy to na wszystkich bazach. Zostały nam jeszcze dwie, a ja jestem u zielonej.
<laughs> Lol, przejmiemy wszystkie bazy, elo, elo.
Ja jestem u zielonej bazie. Tak, ja jestem u zielonej, ja to ogarnę, gościu, nie ma problemu.
<laughs> Dobra, to lecimy. Ja się teraz wystraszyłem, bo mi się okno otworzyło.
To będzie dobre, to będzie super.
Okej. Ojejciu.
O, straszna sprawa.
Ej, mimo tego, że mam tragiczne lagi, to to wyjdzie.
Okej, pyk, pyk.
<laughs> Przerażaj,
Ja wam mówię.
<laughs> O ja cię nie.
przerażaj. Stary, z tym oknem jeszcze dajesz radę, no naprawdę, szacuneczek.
Ej, bo mi okno teraz wystraszyło w domu, tak normalnie obok mnie.
Bebe.
Dobra, lecę jakoś tam do was. A gdzie wy...
Panowie.
Tylko nie wiem, stary, jak ty to obudowałeś, ale dobra, postaram się to też jakoś ogarnąć w ten sposób.
Wait. Okej, ja idę przejąć bazę zielonych, ty Macioch możesz sobie jakąś tam inną.
Ej, chodź tutaj.
A jestem właśnie, przejmuję zielony.
A, a, dobra, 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 ja lecę do żółtych.
To dawaj żółtych przejmij, stary.
Okej. Dobra, tylko żeby Elvis przede mną tego nie zrobił.
Pyk.
Hehehe.
<laughs> Oczywiście, że to zrobi.
Nie, ja wiem, że on teraz jak usłyszał, to on za kilka sekund będzie w tej bazie i będzie chciał ją zabudować przede mną tuż.
Elvis jest...
Serio.
Elvis jest wszędzie pierwszy.
Nieprawda, nieprawda.
Pyk.
Nie będziesz pod, pod moim filmikiem nie będziesz pierwszy, założę się.
Ej, słuchajcie, wydaje mi się, że ogarnąłem.
Eee, będzie dwadzieścia innych osób pierwszych, serio.
Zakład?
Ej, dobra, ogarnąłem chyba zieloną flagę.
Okej, spoczko.
Mi się wydaje, że... No jest zielona flaga, znaczy niebieska, jak się masz, nice. Dobra, jest,
I zielona flaga.
Hmm.
gościu.
Ej, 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 spójrzcie teraz.
Ej, czegoś takiego jeszcze nie robiłem, serio.
Też tego jeszcze nigdy nie robiłem. Pierwszy raz tak, tak pomysł po prostu sobie, o, wymyśliłem i tyle. <laughs>
Przejmujemy wszystkie bazy na Bedwars. Eluwa.
Eluwa.
Dobra, teraz nie ma co, chyba go- golemy trzeba i tyle. <laughs> Na nich, nie?
Dobra, patrzcie, co ja zrobiłem. Patrzcie, co ja zrobię tutaj na tej fladze X D. Może tutaj jeden klocek, tak nie da się go zabudować jakoś serio, ale flaga jest już normalnie nasza. Lol.
Cała, cała mapa jest nasza, stary.
<laughs> Ej, cała ma...
Rządzimy tutaj, eluwa.
Gościu, jednej rzeczy nie zrobiliśmy. Ja wiem czego. Potrzebuję sporo złota teraz.
Ej, ja mam, stary, dwadzieścia sześć, rzucę ci, trzymaj.
Okej. I jeszcze sporo żelaza.
To jest dużo dwadzieścia sześć.
Bo ja mam taki plan.
Łe, nie, to ja mam żelazo, ale zbieram na golemika drugiego.
Gościu, ja mam taki plan, że to będzie hit, mówię ci. Pyk, pyk.
Dobra, a ile potrzebujesz tego żelaza niby?
E, wiesz co, nie potrzebuję już więcej. Tyle, co mam, mi powinno wystarczyć.
Dobra, taka, to idealnie w sumie dla mnie, elo. Uciekam.
E, ja wybuduję, bo nie przejęliśmy jeszcze Wyspy Środkowej.
Aha! Ale jej się w ogóle nie przejmuje.
<laughs> Już wiecie. No wiecie już chyba, co ja chcę zrobić. E, łe, Elvis, weź tą klawiaturę, zabierz, bo ona ci
No, jakoś przejąć, no nie wiem.
Tak jest.
tak stuka.
Elvis, weź tą klawiaturę, zabierz. Serio, ej, tak słychać czasem, że X D.
Gościu.
O lol.
Ale to jest tak głośne, że głośniej niż ty gadasz. Serio, gościu, nie?
O nie, tylko nie to. Okej, ja im całe łóżko otworzyłem.
Ej. Ej.
Stary, ale nie rozwalaj łóżka, nie?
Nie, absolutnie.
O nie, zielony! Zielony się do nas wbija.
Co? Tylko nie to.
Czekaj. Zobaczę, ile ja mogę podbić.
Lol, no bo mamy...
Ej, sporo tutaj mogę wysokości. Dobra, o, będą
My nie mamy łóżka.
Ej, teraz trzeba uważać, słuchajcie, bo zaraz nie mamy łóżka.
widzieli flagę. Łe, łe, możemy grać bez łóżka. Ja chcę tylko flagę wybudować.
Stary, ale tu jest czerwony, pomocy, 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 bo mnie zaraz sklepie.
No i co, gościu?
Widzicie?
Nie.
Nie ma... Okej,
Gościu.
Ło, uciekaj, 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 uciekaj.
mam jedno serduszko. Mam jedno serce. Wow, wow, wow.
Łe, a wy tam sobie walczcie, ja flagę buduję na środku.
Wewe, dobra, to ja, ja jednak chcę też flagę budować, jednak nie chcę się klepać.
A ja może nie. <laughs>
Dobra, patrzcie, co ja teraz robię. Patrzcie do góry i zobaczycie naszą piękną niebieską flagę.
Gdzie ty jesteś?
O.
To jest chore. Zobaczyłem tą
Dobra, pokaż
O.
flagę.
mi to.
Tak.
Ale jeszcze, jeszcze nie zacząłeś, ale rzeczywiście dobry pomysł, stary.
O tak.
Dobry.
Czekaj, poczekaj. Jak to... I teraz mam taki dylemat trochę, jak to zrobić. Ale zróbmy o tak. Ej. Ej. Teraz potrzebuję postawić jakoś o tu klocki.
Okej. Pyk.
Chocki, klocki.
Czekaj.
Pyk. Dobra, słuchajcie, ja mam kamienny mieczyk cały czas, ale
Chyba, że...
A ja ironowy, okej.
najważniejsza jest ta flaga.
Okej.
Dawajcie, dawajcie, dawajcie.
Nie!
O nie!
Flaga.
Zrzucili mnie, co? Akurat jak ja tutaj szczególiki takie już sobie chciałem robić, ale łe, muszą mnie zrzucić goście.
Ej, bo oni cały czas mają łóżko, to jest lipa, słuchajcie.
Dobra, tak się nie bawimy, ziomeczki.
Że my im ostatecznie...
No i trudno, ziomek.
Elvis, ty im rozwaliłeś całą obudowę, ale łóżka ostatecznie dopiero teraz.
No dobra, ale weź ich tylko nie zabijaj tam jeszcze.
No postaram się, dobra.
Bo wiem, że ty chcesz ich już zniszczyć, ale postaraj się, gościu, serio.
A ty chcesz tę flagę dokończyć cały czas?
Ja chcę pierw flagę skończyć, serio.
Dobra. Stary, chodź tutaj do mnie na drzewko, albo...
Czekaj.
O, właśnie, chodź, możemy wejść na te owce ich.
Elo.
Tylko że ja nie mam bloków. To, to jest owca, czy to jest kurczak? A, super.
Um, to jest lama.
Stary, ja nie mam bloków, żeby się tam dobudować. <laughs> Co tu się...
Lol. Macie...
Ej, coś się stało. Popsuły mi się te kla klawisze i lol. Oni zaraz mnie pocisną, spadłem se.
Co?
Oj.
Dobra, żyję.
Zginąłeś?
Nie, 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 żyję, żyję, jest okej.
O, dobra. Spoczko, bo już się
Boże.
Maciek... Przecież Maciek nigdy nie spada.
zmartwiłem trochę, że... Macio...
Wiadomo.
No właśnie, to powinno być, że Macioch, bo jaki Elvis? Elvis to noob przecież taki.
Chcesz się bić?
Ma... Elvis nic nie potrafisz.
Ty gościu, chcesz się bić? Chodź za garażem.
Chcesz się bić?
Ej, tu się nie da wejść.
Ej, zobacz, co ja zrobiłem teraz.
Co się stało?
Ja muszę zobaczyć to z daleka. To lol.
Co się stało z tą wełną?
<laughs>
Lol.
Ej, ma, wszystkie...
Pyk, dobra.
Wy tej flagi chyba jeszcze nie widzieliście z daleka, gościu. Ej, to serio, jak taka fajna flaga wygląda.
A ja sobie akurat właśnie tu wchodzę, stary, widzę flagę. Ej, naprawdę nieźle to wygląda.
<laughs>
Trzeba ci przyznać, że
O.
Lol, dobra.
ładnie to wyszło.
Ej, chodźcie teraz może spróbujmy ich jakoś zabić.
Ej, kozak.
Bo jak już mamy flagę, wszystko zrobione, no to możemy ich rozwalić, tak sądzę.
Tak. Teraz, jak już przejęliśmy terytorium całe, trzeba pokazać naszą dominację, elo.
No serio. Dominacja Imperium e, Niebieskiej Wyspy.
Perełka gdzieś była? Granat?
To ja.
Okej.
O.
Imperium Elvisowskie.
Co?
Dobra, jeden jest w bazie swojej, dobra?
Co? Elvisowskie Pekik Elviso? Już nie.
Chcesz się bić?
Okej, oni tutaj są, stary, dawaj ich klep, bo ja nie mam niewidki, ja nie mam niewidki.
<laughs> Okej. Ej, ale wy chcecie ich beze mnie zabijać?
Pyk, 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 dobra, rozwalony. Elo, gościu, rozwalony.
Ej, ej, ja muszę... Co zabrali mi?
Aaaa!
Co za goście?
Słuchajcie, patrzcie, Macioch miał dziewięć fragów, a Agentix tylko cztery.
Łe.
Jestem, jestem lepszy.
Ale oni mi wszystkie podbierali flagi na tej mapie, serio.
Elo. No, no trochę tak.
I tak
W sumie
Wszystkie.
miałem piętnaście, więc no.
trochę tak.
No, ale Elvis i tak ty jesteś gorszy, więc łe, łe. E, a ja w tym momencie chciałbym wam bardzo podziękować za to, że dotrwaliście do końca tego odcinka.
Ha.
Więc w tym momencie wy możecie zostawić subskrypcję, łapeczkę w górę i wpaść do chłopaków. Może nie do Elvisa, ale do Maćka już tak.
Nie no, do Elvisa też.
<laughs> Dobra, będę już taki dobry. Do Elvisa też możecie wbić i to byłoby na tyle.
Lol.
Cześć!